Tak, czas praktycznie dobiega końca, także na pewno ja kazania chciałem wygłosić, nie będę mógł chyba całego, które przygotowałem, ale wspaniale mieliśmy, prawda, już usługi i to jest dobrze. Dobrą cząstkę wybierz, tyle wspaniałych rzeczy na nabożeństwie. I to, co no ja wiadomo, że dzisiaj w Kościele wiele różnych jest rzeczy i wiele różnego może zamieszania i krzątania, tak jak tutaj słyszeliśmy, ale też można wybrać dobrą cząstkę. Ciekawe, jaką cząstkę dzisiaj ty wybierzesz. Ja wybrałem werset przewodni mój z Ewangelii Jana, 2 nawet, 3 rozdziału, 14 i 15. Czytam Boże Słowo. I jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy. I właśnie o tego wywyższonego Syna Człowieczego, Pana Jezusa Chrystusa, chodzi również i dzisiaj. W całej Biblii, w Starym i zarówno w Nowym Testamencie mamy bardzo dużą ilość zawartych różnych przypowieści, symboli, a także prawdziwych historii ludzi i wydarzeń, które wskazują na Pana Jezusa Chrystusa. Ale wiecie, szkoda, że większość ludzi na całym świecie, a nawet całe społeczeństwa, zarówno starożytne, jak i współczesne, poprzestały tylko na tych symbolach. To właśnie te zamieszanie w Kościele, które jest. Poprzestały na tym, dlatego nie poszły za duchem, jak to się mówi dzisiaj, prawda, co się za tym kryje, za duchem tych wydarzeń, aby zobaczyć w tym zbawcze dzieło Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu, który został wywyższony. Więcej, zrobiono z tych symboli, z tych różnych rzeczy wiele kultów, relikwii i też oddawanie czci stworzeniu zamiast Stwórcy. Ale zobaczmy, jak to Mojżesz wywyższył tego węża na pustyni. Czytajmy Boże Słowo z czwartej Księgi Mojżeszowej, 21 rozdział i tam od wiersza 4 do 9. Od góry Hor wyruszyli potem ku Morzu Czerwonemu, aby obejść ziemię Edom, lecz lud zniecierpliwił się w drodze. I zaczął lud mówić przeciw Bogu i przeciw Mojżeszowi: po co wyprowadziliście nas z Egiptu, czy po to, abyśmy pomarli na pustyni? Gdyż nie mamy chleba ani wody i zbrzydł nam ten nędzny pokarm. Wtedy zesłał Pan na lud jadowite węże, które kąsały lud i wielu z Izraela pomarło.
Przyszedł więc lud do Mojżesza i rzekli: zgrzeszyliśmy, bo mówiliśmy przeciwko Panu i przeciwko Tobie. Módl się do Pana, żeby oddalił od nas te węże. I modlił się Mojżesz za lud. I rzekł Pan do Mojżesza: zrób sobie węża i osadź go na drzewcu. I stanie się, że każdy ukąszony, który spojrzy na niego, będzie żył. I zrobił Mojżesz miedzianego węża i osadził go na drzewcu. A jeśli wąż ukąsił człowieka, a ten spojrzał na miedzianego węża, pozostawał przy życiu. Wspaniałe miejsce Bożego Słowa. A kto wie, co się stało z tym miedzianym wężem? W końcu Żydzi z tego węża zrobili sobie bożka. I zaczęli mu się kłaniać i spalali kadzidło. A przez ile lat? Przez ile lat? Podpowiem wam. Przez 700 lat. Czujecie? Lud Boży kłania się dla węża przez 700 lat. I co się stało z tym wężem? Druga Królewska, 18 rozdział, 4 wiersz. O Hiskiaszu czytam. A oto Hiskiasz zniósł świątynki na wyżynach, potrzaskał słupy i rozkruszył węża miedzianego, którego sporządził Mojżesz. Do tego bowiem czasu synowie izraelscy spalali mu kadzidło, nazywając go Nehusztan. W pewnym sensie ten wąż, ten bożek, ten symbol zastąpił im Pana Boga. Był czczony jak Pan Bóg. Żydzi oddawali mu cześć. I to przez 700 lat. A co by było, gdyby do dzisiaj mieli tego węża Żydzi miedzianego? Nie mam czasu, żeby wam powiedzieć. Ale dlatego sam Bóg zatroszczył się, aby nie zostawili go sobie na pamiątkę. Bo być może dzisiaj ludzie z całego świata by tam jeździli, chorzy ludzie, i kłaniali się do tego węża, żeby zostali uzdrowieni. Do dzisiaj symbolem medycyny znanym na całym świecie jest wąż owinięty wokół laski. Znamy laskę Eskulapa znamy. Możemy się nią spotkać na większości opakowań leków podczas wizyty w szpitalach. Zamiast znaku krzyża czerwonego, zobaczcie, dzisiaj jest inny symbol. Wąż mało komu kojarzy się z czymś dobrym. W świecie medycyny od starożytności już do dzisiaj używany jest jad węża. I on ma podwójne działanie. Może zabić, ale może wyleczyć. Tak jak każdy lek, który zażywamy. Wąż to symbol tego, co złe. Symbol szatana. Pamiętamy raju. Tego, co szkodzi człowiekowi. Szkodzi wędrowcom, kiedy kąsa ich tam na pustyni i kiedy umierają od jego ukąszenia. Ale zobaczmy na symbolikę węża. Przygotowałem taki slajd. Dzisiaj w Jemenie, na górze Nebo, tam jest takie sanktuarium Mojżesza i tam jest właśnie taki symbol. My z daleka, jak byliśmy w Izraelu, z tej strony Morza Czarnego, tam było widać górę Nebo. Na wysokim palu tworzy kształt krzyża. To tabelka pozioma to jest wąż. I co się dzieje na tym krzyżu? Co się stało? Zobaczcie, ta poprzeczna belka. Tam nastąpiło przekształcenie mocy zła w znak zbawienia. Już zobaczcie, 1200 lat przed Chrystusem Izraelici widzą jakby znak ocalenia w krzyżu. I tam każdy, kto popatrzył na krzyż, zobaczcie, został uzdrowiony. Kto zna pieśń 187 ze śpiewnika Pielgrzyma? Aha. Cytuję. Kto wiary spojrzenie skieruje na krzyż, uzdrowi Jezusa go krew. Refren. Więc spójrz na Pana, w pokorze się zbliż, najtkliwszy miłości to zew. Spójrz, spójrz, bracie, spójrz. Kto wiary spojrzenie skieruje na krzyż, uzdrowi Jezusa go krew. Wybierz dobrą cząstkę dzisiaj z nabożeństwa, kiedy będziemy kończyć. I spójrz na Chrystusa ukrzyżowanego, nie na węża, nie na jakiś symbol.
O dwóch sprawach chcę powiedzieć. Jedna to właśnie, że będziemy modlić się o chorych i zachęcić was, żebyście popatrzyli na Chrystusa i odebrali uzdrowienie. Ale druga sprawa, którą chcę podkreślić z przykrością, to może to, że ludzie wierzący dzisiaj oprócz Boga albo zamiast Boga mają wiele bożków, które z czasem zastępują im prawdziwą relację z Bogiem, o której słyszeliśmy. Nie chciałbym tu czasu tracić, żeby wymienić tych chociaż kilka bożków, to mogą być pieniądze, władza, nałogi, praca, nauka, muzyka, kino, sport, internet, zamiast obecności na nabożeństwie, może lepiej w internecie posiedzieć sobie. Przywiązywanie wagi i wiary do przedmiotów, które mają chronić nas od nieszczęść, amulety różne, prawda? Kamienie, obrazy, krzyżyki, czarny kot, kominiarz. Mieszkałem w akademiku z takim gorliwym katolikiem, który prawie codziennie chodził do kościoła i kiedyś może mówiłem o tym, wybieraliśmy się, idziemy na egzamin, dosyć ważny egzamin i kot przebiega ulicę. I on, który mówił na mnie, ty jesteś kociej wiary cały czas. Zatrzymuje się i mówi, ja wracam, jutro będę szedł na poprawkowy, nie pójdę. On taki porządny, zobaczcie, katolik. Ja mówię, no to kto w tego koty wierzy, mówię, ja czy ty? No przecież masz dowód, że ty wierzysz w koty. To ty jesteś kocia wiara, a nie ja. Tak z nim rozmawiam, bo z nim rozmawiałem, prawda? Od czego dzisiaj zależy twoje szczęście? Niektórzy mają swoje szczęśliwe kolory, tak, czy swoje liczby i tak dalej, i tak dalej. To wszystko okrada z chwały Boga. A Bóg jest Bogiem zazdrosnym o swoją chwałę. Izajasz mówi w 44, 42 rozdziale, wierszu 8, że swojej chwały nie odda nikomu. Ja Pan, takie moje imię, nie oddam mojej czci nikomu, a nie mojej chwały bałwanom. Bóg nie da się oszukiwać, a ludzie oszukują Boga. O tym prorok Malachiasz prorokuje do Żydów, że wy oszukujecie Boga i dyskutuje z nimi, im opowiada o tym, znamy tą historię. Do czego prowadzi okradanie Boga z chwały? Jeremiasz mówi tutaj, że Pan Bóg nie odda swojej chwały nikomu.
Olek Urbańczyk, nasz brat, nie wiem, czy jest tutaj, ale jesteś, powstań. On napisał kilkanaście lat temu pieśń wspaniałą. Prosiłem go, żeby kiedyś może zaśpiewał. I on tam w tej, jedna zwrotka mówi tak. Już kiedyś ktoś próbował odebrać tobie chwałę. I teraz też próbuje. Wiem, bo widziałem. W gazecie nie ma słowa, w telewizji obrazu, który by wywyższał imię Twe, ale my jesteśmy. To taka zwrotka. Olek, co miałeś na myśli, że widziałeś, jak ludzie okradają Boga z chwały? Może byś nam powiedział kiedyś świadectwo, jak to dzisiaj widzisz? Czy wiecie, co Biblia mówi o tych, co zmienili chwałę Boga na Boga nieśmiertelnego na obrazy? To jest bardzo modny temat dzisiaj. Otwórzmy list do Rzymian. I to Boże Słowo mówi, nie ja. Słuchajmy uważnie. Czytam od 21 wiersza. Co się dzieje z takimi ludźmi, którzy okradają Boga z chwały albo chwałę, która należna Bogu, oddają nie Stwórcy, ale stworzeniu. 21 wiersz, pierwszy list do Rzymian. Dlatego, że poznawszy Boga, nie uwielbili Go jako Boga i nie złożyli Mu dziękczynienia, lecz znikczemnieli w myślach swoich, a ich nierozumne serce pogrążyło się w ciemności. Mienili się mądrymi, a stali się głupi i zamienili chwałę nieśmiertelnego Boga na obrazy przedstawiające śmiertelnego człowieka, a nawet ptaki, czworonożne zwierzęta i płazy. I słuchajmy dalej. Dlatego też wydał ich Bóg na łup pożądliwości ich serc ku nieczystości, aby bezcześcili ciała swoje między sobą. Ponieważ zamienili Boga prawdziwego na fałszywego i oddawali cześć i służyli stworzeniu zamiast Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Amen. Dlatego wydał ich Bóg na łup sromotnych namiętności. Kobiety ich bowiem zamieniły przyrodzone obcowanie na obcowanie przeciwne naturze. Podobnie też mężczyźni zaniechali przyrodzonego obcowania z kobietą, zapałali jedni ku drugich żądzą, mężczyźni z mężczyznami popełniając sromotę i ponosząc na sobie samych należną za ich zboczenie karę.
A ponieważ nie uważali za wskazane uznać Boga, przeto wydał ich Bóg na pastwę niecnych zmysłów, aby czynili to, co nie przystoi. Są oni pełni wszelkiej nieprawości, złości, chciwości, nikczemności. Pełni są również zazdrości, morderstwa, zwady, podstępu, podłości. Potwarcy, oszczercy, nienawidzący Boga, zuchwali, pyszni, chełpliwi, wynalazcy złego, rodzicom nieposłuszni, nierozumni, niestali, bez serca, bez litości. Oni, którzy znają orzeczenie Boże i że ci, którzy to czynią, winni są śmierci, nie tylko to czynią, ale jeszcze pochwalają tych, którzy to czynią. O kim tu jest mowa? Jeden przykład tylko. Francuski dziennikarz i socjolog Fryderyk Martel, 52-letni. Spędził w Watykanie chyba 2 lata. Zrobił wywiady, przeprowadził 41 kardynałami, z 52 biskupami i z 20 księżmi. I napisał książkę. I wiecie, co on stwierdza? To znają wszyscy i w Watykanie też wszystko. Stwierdza, że w Watykanie 80% księży to geje. I o tym oficjalnie się mówi. O tym mówi, o czym ja czytam Boże Słowo. Ponieważ zamienili Boga prawdziwego na fałszywego i oddawali i służyli stworzeniu zamiast Stwórcy. Bóg wydaje ich na pastwę niecnych ich czynów. Wiersz 28. Kochani, my jesteśmy chrześcijanie. Halo. Co się dzieje z nami? Co się dzieje w Kościele? Co się dzieje, jeżeli nie wybierzesz tą najlepszą cząstkę z tobą? Zobaczcie, do czego zmierzają kościoły. I to w wielu kościołach. Nie chcę podawać innych przykładów, co się dzieje w Szwecji, w kościele protestanckim. O tym piszą gazety, o tym wszyscy wiemy, przecież to jest to nie ja mówię, ale o tym pisze Boże Słowo 2000 lat temu apostoł Paweł. Że to grozi wszystkim, to grozi mi i tobie. Jeżeli przestaniesz oddawać chwałę wywyższonemu Chrystusowi na krzyżu, a zaczniesz kłaniać się dla cielca, dla węża, jak to czynili Żydzi, to zobacz, co cię czeka. Zobacz, jak skończysz.
Piąta Mojżeszowa, 5 rozdział, 7 do 10 wiersza. Nie będziesz miał innych bogów przede mną. To jest 10 przykazań. To jest pierwsze. A drugie mówi, nie będziesz się im kłaniał ani im służył, bo ja jestem Bogiem zazdrosnym. Psalm 81, 9 do 12, jakbyśmy czytali o Izraelu. Izraelu, gdybyś mnie słuchał, nie byłoby u ciebie innego Boga, lecz mój lud nie słucha głosu mojego. A wiecie, co Jeremiasz mówi w rozdziale 7, od wiersza 4 do 11? Że Izraelitom nie pomogła świątynia, powoływanie się na świątynią, na tą świętość nad świętościami. Oni myśleli, że mając taką świętość jak świątynię, jak Arkę Przymierza, której nikt nie mógł dotknąć, była taka święta, że to ich obroni, że to im wystarczy. I co się stało tą świątynią za chwilę? Śladu nie ma kamienia na kamieniu. A co się z tą arką, której Żyd nie mógł dostać, dotknąć? Filistyni ją nawet zabrali, ukradli. Nie pomogło im to, bo zapomnieli o Bogu, nastawiali sobie bożków w tej świątyni i w tejże świątyni właśnie czcili różnych bożków. Tendencja umniejszania roli naszego Pana Jezusa Chrystusa lub stawianie Go na równi z innymi jest bardzo niebezpieczna. Znamy przykład z góry Tabor, kiedy Pan Jezus zabiera swoich trzech uczni, Piotra, Jana i Jakuba, i tam przemienia się, razem z nim jest Eliasz i Mojżesz. I oni zachwyceni, szczęśliwi i chcą zbudować trzy namioty. Potraktowali ich na równi, i Pana Jezusa, i Mesja, i Mojżesza, i Eliasza. Ale co się okazuje? Przychodzi obłok, zacienia ich i nagle Eliasz i Mojżesz znika, a słyszą głos tego obłoku: ten jest Syn mój umiłowany, Jego słuchajcie. I co to znaczy? Pokazuje Pan Bóg, kto jest najważniejszy, kto jest wywyższony. Nie Mojżesz, nie Eliasz, nie Maria, nie jakiś święci, ale Pan Jezus Chrystus. Jego słuchajcie. Amen? Chwała Jezusowi.
Człowiek ma tendencję przenosić świętość i autorytet Boga na ludzi, na przedmioty, na obrazy i nadawać im znaczenia liturgicznego, obdarzać czcią i honorami jak samego Boga. Ludzie nadają im jakiś cech uprzywilejowanych. A Jezus mówi, że nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. Nie ma innej możliwości, nie ma innego pośrednika. Apostoł Piotr mówi, nie ma w żadnym innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Dzieje apostolskie, 4 rozdział, wiersz 12. Wąż, symbol grzechu. Kochani, Jezus za nas staje się grzechem, gdy wisi na krzyżu. Wszystkie grzechy całego świata jest na siebie. I tak jak wąż był wywyższony na palu, tak symbolizuje zło przygwożdżone do, aby każdy, kto w niego wierzy, miał życie wieczne. I w ten sposób ten wąż starotestamentowy, ten epizod właśnie z wężem, który był umieszczony na wysokim palu, odsłania pełne znaczenie. Czy wiecie, że po śmierci Chrystusa nie czczono nawet krzyża? Krzyż został czczony być dopiero na początku gdzieś IV wieku. Dzisiaj w wielu religiach świata widzimy ludzi klęczących przed różnymi wizerunkami osób, świętych, rzeczy, modlących się do posągów, dających cześć. Czy to jest przekroczenie Bożego przykazania? Oczywiście. Nie będziesz czynił sobie jakiejkolwiek pamiątki, symbolu, amuletu w celach kultowych. Wiemy, że te przykazanie drugie niektóre kościoły usunęły. Dziesiąte podzieliły na dwa. Ja kiedy byłem kiedyś studentem, jechałem motorem przez Białostoczyznę, jak widziałem taką staruszkę, która po takim asfalcie na kolanach, wiecie, szła, myślałem, co się stało? Się aż zatrzymało, bo nie znałem takiego czegoś. Ona idzie się modlić do kościoła, mówi.
To nie wąż leczył tych Izraelitów, którzy patrzyli na niego. Ale kto? Głośno. Pan Jezus Chrystus, tak, w Starym Testamencie Pan Jezus Chrystus. To On był tą skałą, która im towarzyszyła, a tą skałą był Chrystus. 1 Koryntian, 10 rozdział, 14 wiersz. Żydzi nie wiedzieli nawet, że przez cały czas wędrówki do ziemi obiecanej przez 40 lat towarzyszył im Chrystus. To On karmił ich manną, wodą ze skały. Czy pijesz tę wodę dzisiaj ty? Z jakiej skały pijesz? Czy spożywasz ten chleb żywota? Czy odbierasz uzdrowienie od Chrystusa? Tylko od Chrystusa. Wtedy ten jad grzechu nie będzie miał mocy nad tobą. Dzisiaj Jezus Chrystus jest wczoraj, dzisiaj ten sam. Chcesz popatrzeć na Niego? Jeżeli masz potrzebę, masz chorobę jakąś, dzisiaj przyjdź i popatrz. Wiecie, ten wąż, gdy był wywyższony tam na pustyni, to on z każdego miejsca za bardzo nie mógł być wiedziany. Wiecie dlaczego? Bo wiecie, ile ludzi tam było na pustyni w międzyczasie? 600 tysięcy wyszło samych mężczyzn. Około 2-3 milionów mówią. Wiecie, także 2-3 miliony ludzi, takie miasto 3-milionowe, to trzeba by było podejść. Ta wieść szybko się rozniosła, że tam jest zostawiony wąż i kto popatrzy na niego, będzie uzdrowiony. Ale niektórzy byli bliżej i nie musieli tyle iść. Powstańmy dzisiaj, jeżeli masz potrzebę. Wyjdź tutaj do przodu i popatrz na Jezusa, a my będziemy się modlić o ciebie. I żeby Jezus ciebie uzdrowił, rozwiązał twój problem. Nabożeństwo się kończy. Ale podejdź odważnie, tak jak Żydzi musieli wyjść z miejsca i podejść bliżej ci, którzy byli dalej. Panie Boże, dziękujemy Ci, że jesteś tutaj obecny ze swoją mocą, ze swoją siłą, ze swoim uzdrowieniem. Dziękujemy Ci za świadectwa, że dzisiaj w XXI wieku tu wśród nas czynisz cuda i nas uzdrawiasz. Chcemy dzisiaj popatrzeć na Ciebie, ażebyś uzdrowił nas, ażebyś rozwiązał nasze problemy. Dziękujemy Ci, Panie, że możemy dzisiaj z tego korzystać. Bądź błogosławiony. Amen.